No siemano, w kolejnym odcinku. Dzisiaj polecimy z tematem trochę inaczej jak zawsze. Polecimy z kamerą na szybę, vlogi jak za dawnych dobrych czasów. Pogadamy trochę do kamery na temat parkingów, bo jestem akurat na dużym parkingu w Murskiej Sobocie i powiem Wam, co tutaj się dzieje, to jest masakra. Wczoraj tak naprawdę byłem w szoku, bo było miejsce puste, nie było dużo ciężarówek, tylko że weźmy pod uwagę to, że jest dzisiaj tak naprawdę piątek, tak? Wszyscy, co mieli zjechać, to zjechali do domu. Ja tutaj podjechałem wieczorem o godzinie 21 chyba 40, 22, coś takiego. No to na początku trochę miejsc było zajętych, teraz jest tak naprawdę light, jest cały parking wolny, ale na Słowenii generalnie we wtorek albo no we wtorek to może nie, w poniedziałki i wtorki to jest totalny dramat, no palca nie wciśniesz. Tutaj raz jechałem chyba kiedyś koło środy, tak, tylko koło środy jechałem w drugą stronę i powiem Wam, patrzyłem na ten parking, czy było miejsce. Po prostu nie było gdzie wcisnąć palca. Ludzie stali na dupach, stali po prostu gdzie tylko mogli, stali na drodze, a ten parking naprawdę nie jest mały. Ten parking jest tak naprawdę dużym parkingiem, który mieści około 100 ciężarówek. To sobie wyobraźcie, jak wszyscy na dupach stali jeden za drugim, jeden za drugim. To jest po prostu masakra, co się dzieje, a co najlepsze, ciężarówek będzie cały czas przybywać, miejsc nie przybywa, jest problem. Jak na Niemcy jeździłem, na Francję, tamtędy na Irlandię to było jeszcze gorzej, bo tam już w ogóle po godzinie 15 to tylko autohofy, po godzinie 18 już nie zaparkujesz nigdzie. Ale nie chcę się wypowiadać na temat miejsc parkingowych w Niemczech, ponieważ tam jechałem tylko 3, może 4 razy, także też za bardzo, za bardzo tematu nie znam. Jeżdżę teraz na Włochy, także wiem, gdzie mogę parkować, gdzie po prostu nawet nie ma sensu podjeżdżać. Jeżeli chodzi o Węgry, jeżeli chodzi o Słowenię, to po godzinie 17 graniczy z cudem znalezienie parkingu, jeżeli jedziemy w stronę Włoch, oczywiście, ale koło poniedziałku, wtorku, maks środy. Bo jeżeli jedziemy tak jak ja, to ja widziałem nawet na granicy słoweńskiej około 7, może 8 miejsc wolnych, także tam już nie było problemu, a tam zawsze jest zapakowane do fulla, także to, jak widziałem, że tam jest miejsce, to mówię, a to dojadę tutaj, na pewno gdzieś stanę. No i się nie myliłem, było tak 8 pustych, ciężarówka, 7 rajek pustych, ciężarówka, także tutaj nie było problemu, nie? Jeżeli chodzi właśnie, jak się jedzie na Włochy, no to przy autostradzie tak samo, po godzinie 17-18 nie znajdziesz miejsca, zapomnij, ale ratunkiem są landówki. Na landówce zawsze znajdziesz miejsce. Jakiś CPN, cokolwiek, to jest tak naprawdę jeden za drugim i to nie jest jak w Polsce u nas, że zjeżdżasz przypuśćmy na Orlen, czy na Lotosa, czy na jakąś inną stację i masz 4 rajki i wyskakuje babka, mówi, dobra, płać pan, nie wiem, 15 zł czy 20 za całą noc. Nie, tutaj tak nie ma, masz ogromny parking, zajeżdżasz, nawet się nie musisz pytać, bo parkingi są darmowe. Także to jest super, tak? Prysznice tak samo są darmowe na parkingach, szczególnie na autogrillach.
Także tutaj Włochy jak najbardziej na plus. Na Słowenii jedyny minus taki, że kible są w większości płatne. Mimo tego, że droga jest płatna, tak? To jest dla mnie trochę chore. Myślałem w ogóle, że tutaj jest na tym parkingu ten kibelek, żebym wam pokazał, bo po prostu czegoś takiego nie widziałem nigdzie w Europie. To widziałem tylko na Słowenii. Jest normalnie metalowy brodzik z taką dziurą w ziemi. Normalnie tam się robi wszystko tak jak trzeba. No dla mnie to było taka trochę nowość, no bo mamy XXI wiek, a ludzie dalej używają takich toalet, nie? Ale jak będę na którymś parkingu na Słowenii i znajdę to miejsce, to wam kiedyś tam wrzucę na Instagramie, bo po prostu dla mnie to był dramat, nie? Ale dobra, zmieniając temat. Kamera idzie na szybę, ja dopijam kawę i porozmawiałem sobie na temat miejsc parkingowych na Słowenii, Słowacji, Czechach, we Włoszech, na Węgrzech. Także zapraszam na odcinek, lecimy z tematem. Witam z powrotem, tym razem już lecimy drogą, możemy sobie normalnie porozmawiać, nic nas nie trzyma, jak za starych dobrych vlogów. Bez cięć będzie trochę trudniej, bo będę musiał mówić jednak cały czas, płynnie prowadzić monolog, ale damy radę, wrócę do wprawy. Może nie będę aż tak zamulał na tym vlogu. A więc tak, jeżeli chodzi o parkingi, no to tak jak mówiłem, no. Ja staram się wyjeżdżać koło godziny 5, max 6 rano, żeby na tych parkingach zawsze znaleźć miejsce, a przynajmniej nie martwić się o to, że tego miejsca nie będzie, bo na Słowacji, na Węgrzech, szczególnie na Węgrzech, jak się jedzie tam od strony Koszyc, no to tam jest nowa nitka autostrady otworzona, więc tam jeszcze o miejsce nie jest ciężko. Ale jak się jedzie tam od strony, już dojeżdżasz do strony Budapesztu, no to były sytuacje, że po prostu na parking zajeżdżałem, no i niestety nie było miejsca. I jechałem drugi parking, trzeci parking i zdarzało się tak, że kończyłem tacho dosłownie 3-4 minuty przed końcem, tak, na dychę. Ale ktoś się zapyta, no to jaka jest recepta na to, żeby znaleźć miejsce, żeby nie przewalać chwilę tacho, jeżeli jadę na przykład później? No bardzo prosta. Nigdy nie jedziemy do maksa, bo jak jedziesz na przykład masz 4:30 i sobie wyliczysz, że parking masz za 4:21, nigdy ja na przykład nigdy nie jadę do maksa, bo po drodze może być wypadek, może być korek, może być zwężka, może być cokolwiek i wtedy czasu nie starczy i po prostu przewali się tacho. Także ja zawsze jak jadę, to tak jadę sobie 4 godziny, 3:50, pauza. Potem sobie jadę znowu jakieś 4 godzinki, 3:50, pauza i decyduję, czy chcę jechać dalej, bo oczywiście mogę, czy po prostu już wstaję, nie? Także tak to u mnie wygląda.
Jeżeli chodzi o parkingi na Słowenii, no to na Słowenii jest ten problem, że przy autostradzie po godzinie 17, 18, ale tak poniedziałek do środy, no to może być ciężko o miejsce. Znowu druga sprawa, jeżeli się wraca koło piątku, no to w piątek od strony włoskiej też jest problem, w drugą stronę, w stronę Polski, też jest problem z parkingami. No w sumie w stronę Włoch tak samo, bo ludzie zawracają i stają po prostu po drugiej stronie. Także piątki, poniedziałki, wtorki, Słowenia chyba najgorsze, środy, czwartki to raczej nie miałem, nie mam problemów, bo wczoraj nie miałem na przykład. Jeżeli chodzi o Włochy, Włosi pracują w piątki, ale tak do 15 zauważyłem. Oni po 15 to już nie jeżdżą tymi ciężarówkami jakoś szczególnie dużo. No i wtedy przy autostradzie w piątki jeszcze jest szansa, nawet po godzinie 20, 21 znaleźć miejsce. Także we Włoszech tak, ale jeżeli to jest wtorek, środa, poniedziałek, to wiadomo, też dużo Polaków jedzie i też ciężko miejsce. Wiadomo, im wyżej Włoch, tym ciężej o miejsce. Im niżej, no tym łatwiej, tak? Bo tam jeździ mniej samochodów, mniej Polaków, także miejsce tam znajdziesz. Ale ja na przykład zawsze jak szukam miejsca we Włoszech, no to ja robię inaczej. Jak wiem, że na przykład mam, nie wiem, jadę dzisiaj na dziewiątkę, no to jadę sobie 4 godziny, pauza, 4 godziny, pauza. Znaczy, tfu, co ja mówię, jadę sobie normalnie 4 na przypuśćmy 10, potem 3,50, ale jak już widzę na przykład, że już mam godzinę 20 do końca, czyli mam na przykład 2-3 godziny nabite, no to już wtedy zaczynam powoli mi szukać miejsca na autostradzie. Jeżeli nie ma, zjeżdżam na jakiś parking na autostradzie, wrzucam mapy czy Google'a, czy Truck Parking i po prostu szukam jakiegoś parkingu, jakiejś stacji na dzikusie, nie? Na landówkach. Bo czasami wystarczy dosłownie zjechać 3 km z autostrady i mamy duży parking normalnie z toaletami, z prysznicami, także tak trzeba też na to popatrzeć. Więc tutaj we Włoszech nie ma problemu z parkingami, przynajmniej mi się jeszcze nie zdarzyło. Jeżeli chodzi tam o inne kraje, tam Niemcy czy Irlandia, no to ciężko mi powiedzieć, bo tak naprawdę jeździłem tam bardzo krótko. Bardzo dłużej jeździłem tutaj dłużej jeżdżę tutaj na Włochy, bo tam na Irlandię ja robiłem może z 3 kursy. No to tak nie bardzo, tak. Ciężko mi coś powiedzieć. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o parkingi, ciekawa rzecz, to najbardziej brudne parkingi, jakie widziałem, to są Węgry i to są Chyba Włochy. Ale najbardziej brudno jest chyba na Węgrzech. Jaki parking bym nie widział, to zawsze śmieci, zawsze, zawsze, no po prostu dramat. No na Słowenii tego nie widuję, na Słowacji tego też nie widuję. W Czechach czasami się zdarza parking naprawdę brudny, ale na Węgrzech nagminnie. Na Węgrzech nagminnie. Jeżeli chodzi o parkingi przy autostradach, no to wiadomo, jest jeden minus, bo te kible są kuźwa z metalu, ani to nie da się skorzystać, ani nic, bo to wszystko, no nie da się, no wiadomo, o co chodzi, tak? Ale za to u Włocha, może nie są z metalu, są z porcelanki, tylko kuźwa oni desek nie używają. Tego nie potrafię zrozumieć, jak można, kurde, postawić kible i nie dać desek. Na niektórych takich lepszych autogrillach, no to są normalne toalety z deskami, ze wszystkim, ale na większości jest toaleta porcelanowa, ale nie ma deski tej plastikowej czy tam drewnianej. No po prostu dramat. I to nie to, że jest urwana czy coś, tylko w każdym jednym kiblu nie ma desek. Prysznice mają, pisuary mają, umywalki piękne, marmury, wszystko jest, rewelacja, desek nie ma. Po prostu to jest dla mnie fenomen. Fenomen na skalę światową. Włosi to są chyba, to jest stan umysłu. No, ale we Włoszech to tak. To tam jest dosyć, dosyć dziwnie. Ale co do parkingów, znaczy nie wiem, jak czy to jest parking, tak jak u nas mopy, takie bez stacji, czy coś takiego. To w Niemczech, jak czasami jadę przez Niemcy, to te ich takie, jak to nazwać, kurde, to jest taka buda stoi metalowa cała z drzwiami i tam jest, tam można <clears throat> niby z toalety skorzystać, ale uwierzcie mi, czasami te kible są w takim stanie, że lepiej skorzystać oczywiście z lasku czy z jakiegoś krzaczka, tak? No. Jeżeli chodzi o mycie się w trasie, to tutaj większego problemu nie ma. I jeżeli ktoś mówi mi, że kierowca jest brudny, albo nie miał się gdzie umyć, gówno prawda. Nie ma czegoś takiego, że nie miał się gdzie umyć. Nikt mi nie wmówi, że kierowca się nie umył, bo nie miał gdzie. Nie. Ja wożę chusteczki nawilżane, więc jeżeli nawet nie mam, jest przypuśćmy zima, tak? Nie mam możliwości, nie mam garka, nie mam nic, nie mam wody. To chusteczkami się mogę przemyć. Druga sprawa. Ja wożę miednicę. Ktoś powie, no to w lecie się umyjesz, tak, koło auta czy na pace, ale w zimie to nie dasz rady.
Nieprawda. Jeśli ja zaczynałem przygodę swoją z ciężarówką tak luty, marzec, było zimno, ja się na pace nie myłem, ja się myłem w kabinie. Jak nie było gdzie. Wystarczy sobie wody zagrzać w garku i wtedy miałem tylko jeden garnek. Wystarczy sobie wody w garku zagrać, rozłożyć ręcznik i idzie się może nie tyle umyć, co przemyć. Bo to nie jest mycie się, to jest przemycie się. Ale zupełnie inaczej człowiek idzie spać. A jeżeli ktoś mówi, właśnie jak mówiłem wcześniej, że nie, bo nie ma gdzie się umyć, bo coś tam, bo prysznic rozwalony, bo woda zimna. No i co z tego? Ja się nieraz myję w zimnej wodzie, nieraz się myję w kabinie, nieraz się myłem na pace i żyję. Tylko że to jest, moim zdaniem, to jest po prostu lenistwo kierowcy. To jest ewidentnie lenistwo, tak? Ja jestem zawsze czysty, pachnący i nie mam problemu z umyciem się, a jeżeli człowiek tak naprawdę dobrze pokombinuje, dobrze zaplanuje, a nie będzie tylko siedział w kabinie i patrzył w Facebooka czy w Instagrama na jakieś durne filmiki, tylko wejdzie, prześledzi trasę, zobaczy, jakie są stacje, wejdzie w każdą stację, poczyta opinię, czy jest prysznic, czy nie ma, czy jest zepsuty, czy działa, czy po drugiej stronie może jest prysznic. Na trasie, jak my kierowcy robimy 500, 700 kilometrów dziennie, to mijamy tysiące stacji, no może nie tysiące, ale dziesiątki. Na pewno na którejś ze stacji był prysznic i była możliwość się umyć. Tylko to jest lenistwo i nikt mi nie powie, że jest inaczej. Także tu tym zakończam ten temat właśnie brudasów, kierowców, chociaż są niektórzy, co widzę, jak jeżdżą. Wysiada z auta facet, no po prostu idę na przykład za nim do toalety, no bo on idzie do toalety, ja idę do toalety i no ich się za facetem nie da, bo po prostu no nie da się, tak? Także ja tego nie potrafię zrozumieć. No i teraz pomyśl sobie taką sytuację. Zatrudniasz się do nowej pracy, masz mieć podwójną obsadę, dostajesz takiego gościa, który na przykład myje się w piątki tylko. No na przykład, bo tak ma, bo jak wyjeżdża w piątek, to się myje w piątek z powrotem. No to przecież po 2 dniach to w tej kabinie to się wysiedzieć nie da. No ale mówię, no to dla mnie to jest dramat, tak? A słyszałem przypadki, jak chłopaki właśnie mieli, że jechali z chłopakiem, oni się szli myć normalnie, a kierowca, który ich uczył, gdzie powinien świecić przykładem, jak powinno się robić, to miał to totalnie w dupie i jak wyjechali w poniedziałek, to poszedł dopiero pod prysznic chyba w czwartek rano. No to ja mu współczuję tej podróży, bo to była naprawdę traumatyczna, to musiała być na pewno traumatyczna podróż. No. A jeżeli chodzi o prysznice na Tutaj na tych właśnie krajach, co jeżdżę. Czechy, Słowacja, Węgry, Austrię, no to tam rzadko się jeździ. Jeździ się, ale rzadko. Teraz w ogóle staram się omijać Austrię, odkąd mandaty dostałem. Mam w nosie, bo Austriak jest jak Niemiec, tylko że Austriak to jest biedny Niemiec. I on zawsze wyciągnie z nas, kurde, ostatnie pieniądze, zawsze coś znajdzie, tak? No. No i jeszcze mamy Węgra, mamy, znaczy jak mówiłem, Węgra, mamy jeszcze Włochy. No to tak. No i Polskę oczywiście, bo po Polsce też coś tam się jeździ. Więc w Polsce ostatnio korzystałem z prysznica na mopie. I moje zaskoczenie było takie, to była chyba S8, ale dokładnie nie pamiętam, kurczę. Tam wystrzał miałem. Wystrzał miałem i za chwilę zjechałem na parking i mówię, a idę zobaczyć, czy jest prysznic, będzie zimno, no to się wykąpię. I faktycznie był prysznic, normalnie w kaflach, to na mopie. Nie jakaś stacja, zwykły mop. Normalny prysznic, wszystko działało, woda była wręcz gorąca. Byłem <clears throat> z tego, <clears throat> przepraszam, <clears throat> byłem z tego względu bardzo zaskoczony. Ale jak mówię, jak jeździłem też na busie, to dało się poplanować, <clears throat> gdzie po prostu wykąpać się. I jest prysznice w Polsce, tam kosztują w granicach, nie wiem, 10, 15, teraz może około 20 zł. Takie są ceny. Kiedyś na Bipiku stałem koło Olkusza, no to kurde, fontanna, kafle, niektórzy w domach tak nie mają, także są prysznice, można się spokojnie, spokojnie coś znaleźć, tylko trzeba poszukać. Ja sobie wszystkie prysznice zapisuję na mapach Google'a. Wtedy jak jadę przed daną trasą, no to widzę, czy jest, czy nie ma. Jeżeli chodzi o Słowację i Czechy, to prysznice też są. Kosztują, w Czechach to płaciłem chyba 50 koron. Tak, około 50 koron płaciłem za prysznic. Na Słowacji, a chyba ze 3 euro. Coś takiego. I też są w dobrym stanie, też idzie pokombinować. Przeważnie przy autostradach są prysznice. Jeżeli chodzi o Węgry, to taka sama sytuacja chyba jak Polska, Czechy, Słowacja. Trzeba po prostu szukać, popatrzeć. Ale są. Na mopach takich przydrożnych nie widziałem pryszniców, więc raczej bym się nie nastawiał na takie, że znajdziemy prysznic tam, bo tam nie widziałem nigdy. Są normalne toalety, można nabrać wody i tak dalej, ale pryszniców nie widziałem. No chyba że ktoś wie, no to niech napisze w komentarzu, czy są na Węgrzech. A jeżeli chodzi znowu o Włochy, no to autostrady, autogrille. Ale nie tylko autogrille, bo znaczy nie, co ja mówię, nie tylko przy autostradach, bo są też autogrille przy tak zwanych landówkach. Autogrill, chef kulinar, coś takiego. To są. Są fajne miejsca, gdzie można się wykąpać. W Austrii też są autogrille, bo kiedyś korzystałem, to tyle mogę podpowiedzieć.
Ale mówię, we Włoszech są te prysznice darmowe. Czasem, ale to bardzo, bardzo rzadko trafi się, że prysznic jest jednak płatny. Ale z reguły na autogrillach są prysznice, najczęściej przy autostradach i też chef kulinary, ale też i zwykłe stacje Q8 czy Eni też mają prysznice. No i chłopie, no i mrugasz mi długimi, no i co ja ci poradzę? Wy tego nie widzicie, ale facet jedzie lorą, mruga mi długimi. No ja jadę 8,5, no chciałbym tak szybciej, ale się nie da. Także niestety. Także no, jak mówiłem, we Włoszech z wykąpaniem się to jest tak, że czasami można się wykąpać rano, wieczorem, albo znaczy rano, po południu i jeszcze wieczorem się zajeżdża na stację i jest prysznic, tak? Także we Włoszech z higieną to jest żaden problem. Także jak ktoś jeździ na Włochy i nie jest umyty i śmierdzi, to dla mnie to jest tylko jedno wytłumaczenie. Jesteś brudas i tyle, no. <laughs> No także tak to wygląda. No parkingi w różnym stanie. No najczęściej to się czuje przyjemny zapach, tak? W cudzysłowie oczywiście. Jak to mówią, obszczane rajki, no ale taka jest prawda, no. Raz stałem na takim parkingu w Czechach, no to tam było naprawdę ciężko. A poza tym, no to wcześnie wyjeżdżać, szybko kończyć. Nocami ciężko o miejsce, wtedy jedynie lądówki. Prysznice są. Czy kierowca to brudas? Mogę powiedzieć śmiało, że nie. Kierowca to nie brudas, tylko kierowcy to są lenie. Tak, to jest dobre stwierdzenie. Kierowca to jest leń. Nie każdy oczywiście. Ci, co są brudni, ci, co są niezadbani, to są lenie. Ale czy brudasy? Pewnie w pewnym sensie tak, ale z reguły to jeżeli ktoś jest leniwy i się mu nie chce, no to jest brudny. Także taki będzie pewnie tytuł odcinka, czy kierowca to brudas, parkingi, prysznice Polska, Włochy. Także moim zdaniem kierowca to nie brudas, a ten, który jest brudny, to jest po prostu leniwy. No, także tym wszystkim kończę. Widzimy się pewnie w poradniku. Postaram się, może jutro wrzucę ten poradnik. W sensie wy ten filmik oglądacie, ja go wrzucam w piątek, bo dzisiaj będę we Włoszech, albo się ukaże w sobotę, no to poradnik może w niedzielę albo w poniedziałek na temat tych przetwornic. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć!